Na początku dziewiętnastego wieku w spokojnej angielskiej wsi stał dwór Longbourn, dom rodziny Bennetów. W tamtych czasach małżeństwo było dla kobiety wszystkim. Pani Bennet marzyła o tym, by wydać swoje pięć córek za bogatych mężów. Podczas gdy pan Bennet, inteligentny i ironiczny mężczyzna, z przymrużeniem oka obserwował starania żony. Jane, Elizabeth, Mary, Kitty i Lydia, pięć sióstr o różnych charakterach, żyły otoczone oczekiwaniami rodziców. Oczywiście ich własnym marzeniem było znalezienie dobrego męża. Jak każda rodzina, Bennetowie pragnęli dla swoich dzieci szczęścia. W świecie, gdzie pozory grają najważniejszą rolę, każdy gest, każde spojrzenie, każdy moment jest niczym starannie wyreżyserowany spektakl. Pod dyktando sztywnych norm społecznych reputacja kobiety jest krucha niczym płatek róży. Przybycie pana Bingleya, zamożnego kawalera i jego przyjaciela, pana Darcy'ego, wywołuje poruszenie wśród Bennetów. Ich pojawienie się może zwiastować nowe uczucia i narodziny trwałej przyjaźni, ale jednocześnie dawne urazy i konflikty mogą powrócić z przeszłości. W gąszczu sprzecznych uczuć córki państwa Bennet muszą wsłuchać się w głos swojego serca i dokonać wyborów, które na zawsze odmienią ich życie. Oto pani Bennet, matka pięciu córek i dusza towarzystwa, która potrafi rozkręcić nawet najbardziej pause, place, nudne spotkanie. Pani Bennet ma jedno wielkie marzenie – wydać wszystkie córki za mąż, najlepiej za bogatych i wpływowych mężczyzn. Jane, najstarsza z sióstr, to uosobienie dobroci. Jest serdeczna, życzliwa i zawsze patrzy na świat przez różowe okulary. Prawdziwa duma matki. Nasza historia skupia się jednak na Elizabeth, dziewczynie inteligentnej i niezależnej. Elizabeth jest bystra, obdarzona ciętym dowcipem, a przy tym ciepła i dobra. Mary, trzecia z sióstr, to prawdziwy mól książkowy. Zamiast tańców i zabaw woli towarzystwo książek w zaciszu domowej biblioteki. Mary jest nieśmiała i zamknięta w sobie, ale świat literatury i muzyki daje jej prawdziwe szczęście. Catherine i Lydia, dwie najmłodsze siostry, to nierozłączne przyjaciółki. Jak wszystkie młode dziewczyny w ich wieku interesują się chłopcami i plotkami. Któż z nas nie przeszedł przez ten etap w życiu, prawda? Pamiętajcie, moje córki, małżeństwo z zamożnym mężczyzną to najważniejsza rzecz w życiu, powtarzała często pani Bennet.
Bogaty mąż to gwarancja szczęścia i dostatniego życia. Lydia, najmłodsza z sióstr Bennet, zawsze była jak promienny promyk słońca. Wesoła, pełna życia i niestała, uwielbiała być w centrum uwagi niczym słonecznik podążający za słońcem. Jednak za tą fasadą czarującej młodości kryły się wady niczym skaza na idealnie białym obrusie. Pan Bennet, głowa rodziny, często przyglądał się im z łagodnym uśmiechem. Wydawało się, że zawsze bawią go poczynania żony i córek. Jednak za tą maską obojętności kryła się głęboka miłość, szczególnie do Elizabeth. Mimo że każdy z Bennetów miał swoje wady i dziwactwa, łączyła ich silna więź, która pozwalała im stawiać czoła plotkom i przeciwnościom losu. Historia tej barwnej i pełnej życia rodziny dopiero się zaczyna. Czekają ich liczne próby, miłosne rozterki, rodzinne perypetie i zmagania z konwenansami. Wieści o przybyciu kawalera, pana Bingleya, szybko obiegły całą okolicę. Pan Bingley, przystojny i zamożny młodzieniec, zatrzymał się w Netherfield Hall. Pani Bennet nie kryła ekscytacji, powtarzając, jaka to znakomita nowina. Wreszcie pan Bingley przybył w towarzystwie siostry i wyniosłego pana Darcy'ego. Pan Bingley okazał się być uprzejmym i przystępnym młodzieńcem. Wydawał się być szczególnie zainteresowany Jane, z kolei pan Darcy był zimny i zdystansowany niczym góra lodowa. Jego aroganckie zachowanie szybko stało się tematem plotek. Ich przyjazd wniósł spore poruszenie w spokojne życie Longbourn, odkrywając skrywane dotąd uczucia i wprawiając w ruch koło fortuny. Przerwa pięć sekund. Duma Darcy'ego i uprzedzenie Elżbiety to jak dwa woły ciągnące wóz w przeciwnych kierunkach. Elżbieta postrzega Darcy'ego jako wyniosłego, aroganckiego bufona, który patrzy z góry na jej rodzinę i przyjaciół. Nie może znieść jego protekcjonalnego zachowania. Darcy'ego z kolei intryguje inteligencja i niezależność Elżbiety. Jej silna osobowość działa na niego jak magnes. Ich relacja przypomina skomplikowany mazurek, pełna sprzeczności, słodko-gorzka i nieprzewidywalna. Każde spotkanie to pojedynek na słowa, cięte riposty niczym strzały z łuku. Przyjazd Bingleya i Darcy'ego zakłóca spokój sielskiego Longbourn. Elżbieta sama nie wie, co o tym wszystkim myśleć. Z jednej strony złości ją duma Darcy'ego, z drugiej nie jest obojętna na jego urok. Panna Jane i pan Bingley od pierwszego spotkania przypadli sobie do gustu.
Pan Bingley, mężczyzna szarmancki i o dobrym sercu, zakochał się w pannie Jane, urzeczony jej urodą i łagodnym usposobieniem. Początkowo rozmowy naznaczone były nieśmiałością, jednak z czasem rodziła się między nimi zażyłość. Uśmiechy i śmiech stawały się coraz częstsze, a spojrzenia zdradzały rodzące się uczucie. Na balach prezentowali się jak para z obrazka, wirując wdzięcznie w tańcu, oddając się walcom i mazurkom. Spędzali razem cudowne wieczory. Ich miłość była oczywista dla wszystkich. Mieszkańcy Longbourn nie mieli wątpliwości, że dobroduszna panna Jane znajdzie szczęście w małżeństwie, niczym w powieściach Jane Austen. Pani Bennet promieniała szczęściem, opowiadając wszystkim o swoim przyszłym zięciu. Nawet Elizabeth, początkowo sceptyczna, zaczęła wierzyć w szczere intencje pana Bingleya. Z czułością obserwowała swoją siostrę, mając nadzieję, że jej szczęście będzie trwało wiecznie. Ale jak ciemne chmury przesłaniające słońce, szczęście Jane i pana Bingleya zostaje przyćmione cieniem Darcy'ego. Darcy, zatroskany o reputację rodziny, obawia się mezaliansu przyjaciela z dziewczyną z niższej klasy społecznej. Dumny i pełen uprzedzeń, Darcy patrzy z góry na rodzinę Bennetów. Uważa Bingleya za naiwnego, a różnicę między nimi za przepaść nie do pokonania. W końcu Darcy przekonuje Bingleya do powrotu do Londynu, pozostawiając Netherfield pogrążone w ciszy. Jane jest zdruzgotana, niczym królewna strącona z piedestału. Elizabeth kipi złością do Darcy'ego. Jest przekonana, że to on jest winien cierpienia siostry. W jej sercu rodzi się nienawiść, gorąca jak ogień. Podczas gdy Jane pogrążała się w smutku po wyjeździe Bingleya, do Longbourn przybył nowy gość. Był to pan Wickham, czarujący i przystojny wojskowy. Swoją uprzejmością i empatią Wickham szybko zjednał sobie sympatię wszystkich mieszkańców, a w szczególności Elizabeth, na której wywarł ogromne wrażenie. Wickham i Elizabeth szybko się zaprzyjaźniają. Podczas jednego ze spacerów Wickham postanawia opowiedzieć Elizabeth historię swojego życia. Wickham wyznał Elizabeth, że Darcy darzy go ogromną niechęcią i niesprawiedliwie pozbawił go należnego spadku. Historia Wickhama wzbudziła w Elizabeth głębokie współczucie i tylko utwierdziła ją w przekonaniu o bezduszności i okrucieństwie Darcy'ego. Elizabeth była przekonana, że za maską chłodu i wyniosłości Darcy'ego kryje się prawdziwie okrutny i bezwzględny człowiek.
Elżbieta żywi coraz większą niechęć do Darcy'ego i całkowicie ulega urokowi Wickhama. Wierzy w każde słowo Wickhama, nie próbując dociec prawdy. Z każdym dniem jej niechęć do Darcy'ego rośnie. Ale za czarującą fasadą Wickhama kryje się egoizm i chciwość. Nie cofnie się przed niczym, aby osiągnąć swój cel. Wickham zasiał w sercu Elżbiety ziarno podejrzliwości i niechęci do Darcy'ego, budując między nimi mur. Szansa na pojednanie Elżbiety i Darcy'ego maleje z każdą chwilą. Cisza pięciu sekund. Niespodziewany powrót pana Darcy'ego z podróży wywołuje konsternację wśród domowników. Ku zaskoczeniu i lekkiemu skrępowaniu Elizabeth prosi ją o rozmowę na osobności. I wtedy, zupełnie nagle, pan Darcy wyznaje Elizabeth swoje uczucia i prosi ją o rękę. Zamiast radości słowa Darcy'ego wywołują w Elizabeth jeszcze większe zmieszanie. Mówi o jej rodzinie, pozycji społecznej i finansach w sposób, który Elizabeth odbiera jako zimny i protekcjonalny, potęgując tylko jej niechęć do niego. W jego słowach brak szczerości i ciepła, brzmią raczej jak zniewaga wymierzona w Elizabeth i jej rodzinę. Tak chłodna propozycja małżeństwa z pewnością nie zmiękczy serca Elizabeth. Pełne pychy i uprzedzeń wyznanie Darcy'ego dalekie jest od szacunku i szczerości, jakich Elizabeth szuka u przyszłego męża. Pauzes, odpowiedź Elizabeth spadła na niego jak grom z jasnego nieba, niosąc ze sobą całą jej tłumioną furię. Odrzuciła jego miłość z pogardą, wyrzucając mu z dumą jego arogancję, wyniosłość i brak szacunku dla jej rodziny. Oskarżyła go o złamanie serca Jane i kłamstwa na temat Wickhama. Twarz Darcy'ego zbladła, gdy dotarło do niego, że został odrzucony. Jego pewność siebie rozpadła się na kawałki, pozostawiając go w głębokim smutku i rozpaczy. Dopiero w obliczu gniewu i przenikliwości Elizabeth Darcy dostrzegł swoje błędy. Zhańbiony i ze złamanym sercem, Darcy opuścił Longbourn bez słowa. Nagłe odejście pana Darcy'ego głęboko zaszokowało Elizabeth. Jego słowa raniły ją do żywego, a nawet pocieszenie ze strony rodziny nie mogło ukoić jej bólu. Niespodziewanie otrzymała list, który miał odmienić wszystko. Autorem listu był pan Darcy. Pisał, aby wyjaśnić i bronić się przed wszystkimi oskarżeniami, które wysunęła przeciwko niemu Elizabeth. Drżącymi dłońmi Elizabeth zaczęła czytać list. Każde słowo było niczym klucz otwierający kolejne drzwi w jej umyśle, ukazując prawdę, o której nie miała pojęcia. Pan Darcy wyjaśnia swój nagły wyjazd. Wyznaje, że to on namówił pana Bingleya do oddalenia się od panny Jane, ponieważ wątpił w szczerość uczuć przyjaciela.
Żałuje teraz swojego postępowania i przyznaje, że duma i uprzedzenia przesłoniły mu prawdziwy obraz rodziny Bennetów. Ujawnia też prawdę o panu Wickhamu. Jest on oszustem, który uwiódł jego siostrę dla pieniędzy. List pana Darcy'ego jest dla Elżbiety prawdziwym szokiem. Jej dotychczasowe przekonania legły w gruzach. Prawda wychodzi na jaw. Elżbieta odczuwa wstyd i żal, ale jednocześnie zaczyna dostrzegać szlachetność i szczerość pana Darcy'ego. W spokojnym świecie Longbourn, gdzie toczyło się sielskie życie rodziny Bennet, niespodziewanie spada jak grom z jasnego nieba wiadomość. Lydia, najmłodsza z sióstr Bennet, zniknęła bez śladu. Plotki głoszą, że uciekła z przystojnym panem Wickham. Ta wiadomość szokuje wszystkich niczym nagły przymrozek w maju. Ucieczka córki z mężczyzną to hańba dla rodziny Bennet, prawdziwy cios dla ich reputacji. Zła nowina roznosi się lotem błyskawicy, niczym plotka po jarmarku. Rodzina Bennet pogrąża się w rozpaczy. Pan Bennet, nie tracąc ani chwili, rusza na poszukiwania Lidii. Darcy pojawia się niczym bohater z powieści, jakby los sam zesłał go, by ratował rodzinę Bennetów. Mężczyzna ten postanawia odrzucić na bok dawną urazę i dumę, by pomóc Bennetów w potrzebie. W tajemnicy, niczym prawdziwy szlachcic, Darcy rozpoczyna poszukiwania Lidii i Wickhama. Udaje się do Londynu, tętniącego życiem miasta, gdzie łatwo zniknąć w tłumie. Tam odnajduje Wickhama. Oferuje mu pieniądze, by ten poślubił Lidię. Wykorzystuje majątek i wpływy, by ratować honor Bennetów. Prawdziwy gentleman. W tamtych czasach nie było nic cenniejszego niż honor i szczodrość. Darcy pokazuje swoje prawdziwe oblicze, szlachetnego i bezinteresownego mężczyzny, który gotów jest do poświęceń. Pięć miał Chenmo. Choć sytuacja z Lidią ostatecznie dobrze się skończyła, nad rodziną Bennet wciąż unosił się cień skandalu. Elizabeth miotała się w swoich uczuciach. Z jednej strony była wdzięczna Darcy'emu za jego szlachetność, z drugiej zaś targało nią poczucie wstydu za swoje wcześniejsze zachowanie i błędną ocenę jego charakteru. W jej sercu kotłowały się sprzeczne emocje. Darcy również przeszedł przemianę. Nie było już śladu po jego dawnej wyniosłości. Stał się bardziej skromny, uprzejmy i pełen prawdziwej ogłady. Dostrzegł swoje błędy i postanowił wziąć za nie odpowiedzialność. Czy to przeznaczenie, czy po prostu zbieg okoliczności? Ich drogi znów miały się przeciąć. Pewnego dnia spotkali się przypadkiem pośród sielskiego, malowniczego krajobrazu angielskiej prowincji.
Choć atmosfera była nieco niezręczna, wyczuwalna była między nimi jakaś niezwykła więź. Darcy zdobył się na szczerość i przeprosił Elizabeth za swoje wcześniejsze zachowanie. Pauses. Tym razem nie ma wielkich deklaracji ani płomiennych słów. Darcy wyznaje swoje uczucia Elżbiecie z całą szczerością i bez oczekiwania wzajemności. Mówi jej o tym, jak bardzo podziwia jej inteligencję, niezależność i silny charakter. Niczym książę zakochany w dzielnej księżniczce. Elżbieta, poruszona jego szczerością i głębią uczuć, przyjmuje jego oświadczyny. Jakby przeznaczenie połączyło ich ścieżki. Ich miłość przezwyciężyła dumę, uprzedzenia i spojrzenia innych. Ufają sobie, szanują się i wspólnie będą budować przyszłość pełną miłości, trwałej jak gwiazdy na niebie. Ostatnie promienie słońca powoli żegnają horyzont nad Pemberley, oblewając złocistą poświatą całą posiadłość. Darcy i Elżbieta stoją ramię w ramię, trzymając się za ręce. Ich wzrok ginie gdzieś w bezkresnej dali. Ich historia to opowieść o przemianie, szacunku i głębokiej miłości. Musieli pokonać wiele przeciwności losu, zarówno te, które stawiało przed nimi społeczeństwo, jak i te, które kryły się w ich własnych sercach. W końcu jednak odnaleźli prawdziwą miłość w swoich ramionach. Teraz patrzą w przyszłość z nadzieją, gotowi kroczyć razem ku wspólnemu szczęściu. Historia miłości Darcy'ego i Elżbiety uczy nas o sile przebaczenia i pozwala dostrzec piękno prawdziwej miłości. Dziękujemy, że byliście z nami w świecie dumy i uprzedzenia. Jeśli podobała Wam się ta opowieść, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i podzielcie się tym filmem ze swoimi znajomymi. Wasze wsparcie jest dla nas najważniejsze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Gdy nasza opowieść dobiega końca, zatrzymajmy się na chwilę, by ponownie docenić piękno i ponadczasowe przesłanie dumy i uprzedzenia. Podróż Darcy'ego i Elizabeth uczy nas o wartości wzajemnego zrozumienia, znaczeniu rozwoju osobistego i potędze prawdziwej miłości. Choć ich historia dobiegła końca, to ich miłość pozostaje wieczna, inspirując nas po dziś dzień. Dziękujemy, że byliście z nami w tej podróży przez karty uwielbianej na całym świecie powieści Jane Austen. Jeśli podobał Ci się ten film, daj nam łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i podziel się tym filmem ze znajomymi. Wasze wsparcie motywuje nas do tworzenia kolejnych materiałów. Do zobaczenia wkrótce przy okazji odkrywania nowych historii, które wzbogacą naszą wiedzę i perspektywę. Bo każda opowieść niesie ze sobą unikalne przesłanie i cenne lekcje. Pielęgnujcie w sobie ciekawość i wyobraźnię. Do zobaczenia w świecie literatury.